Legenda o rodzie i złotym jaju. Na samym początku, zanim istniał czas i świat, była tylko nieskończona ciemność. W niej spoczywało złote jajo, a w nim Rod, prabóg i źródło wszystkiego. Gdy miłość i pragnienie tworzenia stały się zbyt wielkie, Rod rozbił złote jajo. Z blasku powstało słońce, z cienia noc, a z okruchów gwiazdy. Rod tchnął życie i narodziła się Łada, bogini miłości i harmonii. Potem zasadził wielki dąb, drzewo świata. Korzenie w podziemiach, pień dla ludzi, korona dla bogów. A my jesteśmy iskrami z dłoni Roda. Dlatego Słowianie wierzyli, że wszystko jest rodziną. Ludzie, zwierzęta, drzewa. I dlatego do dziś malujemy jajka na wiosnę, bo świat narodził się ze złotego jaja.